Witaj w podcaście Włos ma moc o trychologii i świadomym życiu. Miejscu, gdzie odkryjesz, jak zadbać o zdrowe włosy i zdrową skórę głowy oraz jak świadomie zadbać o swoje zdrowie. Nazywam się Milena Cieślak-Siwers, jestem trychologiem licencjonowanym i codziennie pomagam podopiecznym z problemami włosowymi. Chcę, aby ten podcast był dla Ciebie wsparciem i przewodnikiem w drodze do odzyskania zdrowia, harmonii i spokoju. Gotowy na zmiany? Zapraszam do słuchania. Dlaczego powstał ten podcast? Moją intencją jest pokazanie, jak wspaniałą dziedziną jest trychologia oraz jakie daje możliwości. Istnieje przekonanie, szczególnie pośród mężczyzn, że łysienie genetyczne jest dziedziczne, co jest prawdą, i że skoro mój tato i mój dziadek jest łysy, to taki jest również mój los. A trychologia ma tutaj fantastyczne narzędzia, które może pomóc Ci w tym, aby zahamować ten typ łysienia. Ale o tym będzie kolejny odcinek. Edukacja. W swojej 5-letniej karierze widziałam i słyszałam wiele. Jest również wiele teorii, na przykład na Instagramie, które są sprzeczne. Postaram się poprzez ten podcast pokazać Wam fakty, ale również możliwości, po to, abyście podejmowali świadomie decyzje i wiedzieli również, kiedy możemy Wam pomóc. Zacznijmy od tego, czym jest trychologia. Trychologia to wbrew wielu przekonań nie tylko kosmetyki. To nauka, która poszukuje przyczyn danych problemów. Trychologia to coś znacznie więcej niż tylko dbanie o włosy. To nauka, która podchodzi komplementarnie do problemów skóry głowy i włosów. Zajmuje się nie tylko diagnozowaniem problemów z włosami czy łupieżem, ale przede wszystkim szukaniem ich powodów. Dlatego jako trycholog nie skupiam się tylko na zalecaniu kosmetyków, ale patrzę na całe Twoje życie. Na to, jak się odżywiasz, jak reagujesz na stres, co jesz, jakie są Twoje codzienne nawyki. Zawód trychologa można trochę porównać do zawodu detektywa. Trychologia to dziedzina, która łączy w sobie podstawy medycyny, dermatologii, kosmetologii, dietetyki oraz psychologii. Zadziwiające jest to, jak wiele czynników może mieć wpływ na wygląd naszych włosów. Wypadanie włosów bardzo często manifestuje różne dysfunkcje w organizmie. Mogą to być niedobory, może to być reakcja na stres, a mogą być to poważniejsze problemy, jak zaburzenia hormonalne. Często mówi się, że włosy są barometrem stanu naszego zdrowia. Nasz mieszek włosowy jest jednym z najczulszych mini organów, które reagują niestety na wiele różnych czynników. Wypadanie włosów nie zawsze musi świadczyć o jakimś większym problemie, ale o tym będzie też osobny odcinek. W mojej praktyce zdarza się rzadko, że osoby przychodzą z ciekawości, chcąc po prostu sprawdzić, co mogą zrobić dla swoich włosów.
Częściej są to osoby, które dotknęło już poważne wypadanie włosów, a tym samym jest duży stres. Rolą trychologa jest poprowadzić Was w tym oto procesie. I tutaj jest właśnie fajny moment, aby powiedzieć, skąd wzięła się nazwa Włos ma moc. Z mojego doświadczenia wynika, że bardzo często bagatelizujemy objawy takie jak zmęczenie, ospałość, zawroty głowy nawet, a w momencie, kiedy tracimy włosy, jednak szukamy częściej tej pomocy. I tak jak już wspomniałam wcześniej, bardzo często te włosy manifestują nam problem i tym samym przez te włosy możemy odkryć, co dzieje się w wnętrzu organizmu i tym samym możemy poprawić swoje samopoczucie, zdrowie i oczywiście przy okazji włosy. Przytoczę tutaj przykład mojej klientki, która zgłosiła się z dosyć sporym już przerzedzeniem. Badania laboratoryjne wykazały zaburzenia gospodarki cukrzycowej, z wywiadu problemy w związku i nawet takie trochę wycofanie. Pamiętam, że ta klientka bardzo skupiła się na tym, aby zainwestować w kosmetyki, gdzie to nie byłoby rozwiązaniem w jej przypadku. Dopiero w momencie, kiedy dosadnie przekazałam jej, że zmiana nawyków jest tutaj kluczowa i dopiero potem wsparcie na wielu płaszczyznach może przynieść nam efekty, o których ona marzy. I po kilku dniach dostałam od niej wiadomość, że właśnie takiego kopa jej trzeba było. I za to uważam, że trychologia jest fantastycznym zawodem, bo przez te włosy my jako trycholodzy mamy wpływ na poprawę jakości waszego życia również. I ta klientka wróciła do mnie po kilku miesiącach, schudła, bo oczywiście dieta została zmieniona, problemy w relacji się również zmniejszyły, bo samopoczucie było lepsze. No i oczywiście włosy też zaczęły odrastać. Kwestia żywienia jest równie bardzo istotna, ponieważ my często traktujemy jedzenie jako przyjemność, tak? Bądź obowiązek, a zapominamy o tym, że tak naprawdę jedzenie to nasze paliwo i to, jakiego paliwa dostarczasz swojemu organizmowi, tak właśnie twój organizm będzie funkcjonował. Co jest równie ważne, istotne, podkreślam to moim podopiecznym, że potknięcia nie przekreślają naszych starań. W momencie, kiedy jeden gorszy dzień masz i trafisz do McDonalda, nie przekreśla poprzedzających 2 czy 3 tygodni, kiedy odżywiałaś się dobrze. Bądźmy dla siebie wyrozumiali. Następnego dnia jest nowy dzień, nowa szansa i zaczynasz od nowa. Pamiętajmy również o tym, że nasz organizm widzi włosy i paznokcie jako organy zbędne, więc w momencie, kiedy mamy niedobory, odcina dostęp do włosów po to, by dożywić organy, które są bardziej potrzebne. Dlatego jest tak kluczowe, abyśmy zdawali sobie sprawę z tego, co wkładamy na nasze talerze, a tym samym do naszych ust. Kolejnym przykładem jest klientka, która to właśnie zgłosiła się do mnie z tym, że zawsze miała cienkie włosy.
I pamiętajmy o tym, że nasz włos ma genetycznie określony potencjał. To oznacza, że w odpowiednich warunkach, kiedy jest zdrowie, kiedy nie ma niedoborów, kiedy nie mamy stresu, nasz włos może po prostu być taki, do jakiego został stworzony. Z wywiadów u tej osoby nie było jakby dużo rzeczy, do których moglibyśmy się przyczepić, jednak została zmieniona pielęgnacja, dobrana pod potrzeby naszej skóry, suplementacja wspierająca i po kilku miesiącach mieliśmy naprawdę piękny odrost włosów. Także trychologia to dziedzina, która pomaga w problemach z wypadaniem włosów, z dermatozami, z łuszczycami, łojotokowe zapalenie skóry, dyskomforty skóry w postaci świądu, pieczenia, łupieże, ale również jako profilaktyka, bo pamiętajmy o to, że włosy mają ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o nasze samopoczucie. Dlatego chciałabym Wam przekazać, że jest naprawdę wiele do zrobienia i jak ważne jest to, abyśmy dbali o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie, bo tym samym możemy zadbać o piękne włosy. Co jest równie istotne, aby określić rodzaj łysienia, ponieważ łysienia dzielimy na bliznowaciejące i niebliznowaciejące. Bliznowaciejące to takie łysienia, gdzie w miejsce mieszka powstanie blizna i tam niestety już włos nie wyrośnie. I łysienia niebliznowaciejące, które mogą mieć różne, naprawdę przeróżne podłoża. I często też spotykam się z tym, że dzwonią do mnie osoby i mówią, mam łysienie plackowate, a przychodzą do gabinetu i okazuje się, że to wcale nie ten rodzaj. I chciałabym Was tutaj też uczulić na to, że diagnozowanie siebie właśnie przez internet prowadzi do ekstra stresu, ponieważ często są też tam zdjęcia, które wyglądają drastycznie, niektóre typy łysień są trudniejsze do terapii i niepotrzebnie powoduje to dodatkowy stres. Także jeżeli uważasz, że masz jakiś problem z włosami, zgłoś się do specjalisty, on wtedy pomoże zdiagnozować Ci rodzaj łysienia, ale również skąd to łysienie się bierze. Ponieważ tak jak wspomniałam już wcześniej, powodów łysienia może być naprawdę, naprawdę wiele i nie zawsze w momencie, kiedy wykluczymy jeden powód, będzie poprawa, bo być może okaże się, że powodów jest po prostu więcej. Warto tutaj również wspomnieć o tym, że suplement, który pomógł mojej koleżance, nie zawsze pomoże mnie, gdyż, tak jak wspomniałam wcześniej, podłoże problemu może być zupełnie inne. Warto może w tym miejscu powiedzieć, jak wygląda współpraca z trychologiem. Zaczynamy od wywiadu, który może trwać nawet godzinę. Pytamy o niekorzystne warunki takie środowiskowe, o miejsce pracy, o stres, oczywiście o to, jak wygląda pielęgnacja, bo okazuje się, że niewiele osób wie, jak prawidłowo pielęgnować swoją skórę głowy, a tym samym dbać o higienę. Warto tutaj również dodać, że pielęgnacja skóry głowy i włosów powinna być dobrana po trychoskopii, ponieważ dopiero w kamerze widzimy, z jakim typem skóry mamy do czynienia i czego tak naprawdę potrzebuje nasza skóra. Następnie pytam o dolegliwości ze strony skóry. Czy występuje świąd? W momencie, kiedy tak, to pytanie kiedy? Czy występuje on zaraz po myciu głowy, czy bardziej przed myciem? Czy jest łupież i tego typu dolegliwości. Następnie przechodzimy do stosowanych leków i suplementów, bo to również nam dużo mówi o tym, jak wygląda oczywiście zdrowie danego człowieka, no i jak możemy się domyślać, jak wygląda dożywienie organizmu. Poruszamy również kwestię antykoncepcji, miesiączkowania, bo okazuje się, że Twoja miesiączka mówi bardzo wiele o tym, jak może funkcjonować Twój organizm. Rozmawiamy również na temat chorób przewlekłych w Twojej najbliższej rodzinie, bo czy wiesz o tym, że skoro Twój tato ma cukrzycę i jest na przykład otyły, to Ty masz również szansę na to, żeby w przyszłości zachorować na cukrzycę w momencie, kiedy nie zadbasz o swoją wagę. Kolejno poruszamy temat układu pokarmowego, również ilości wypróżnień, o tym, czy pojawiają się dolegliwości ze strony brzucha w postaci biegunek, zaparć czy wzdęć. To może nam bardzo wiele powiedzieć o pracy jelit, a jak wiemy, praca jelit jest również tutaj kluczowa, na przykład w przypadku trawienia pokarmów, no i tym samym odżywienia naszego organizmu. Rozmawiamy również o stresie. Stres towarzyszy nam praktycznie każdego dnia. I stres nie zawsze musi być zły, ponieważ stres daje nam energię i motywację. Oczywiście nie mówimy tutaj o takiej destrukcyjnej kwestii stresu, o przeciążeniach, więc ważne jest też, abyśmy zdawali sobie sprawę z tego, co nas stresuje, jak sobie radzimy ze stresem i czy umiemy się relaksować. Bardzo często polecam również współpracę z jakimś terapeutą i psychologiem, jeżeli jest to konieczne. Pamiętajcie, że kwestia takiego dobrostanu psychicznego jest naprawdę kluczowa w kontekście naszego zdrowia, no i tym samym włosów. Ale jak już zauważyliście, te włosy w trychologii, przynajmniej dla mnie, są najmniej ważne. Ważne jest to, aby Twój organizm funkcjonował prawidłowo, aby Twoje samopoczucie było dobre i to daje nam podłoże do tego, aby włosy były piękne i zdrowe. I tutaj też nie chodzi o to, abyśmy badali się od stóp do głów i narażali naszego klienta na spore koszty. Bardzo często dobry terapeuta już z samej konsultacji jest w stanie jakby pokierować, w którą stronę pójść z badaniami, aczkolwiek Bez badań laboratoryjnych nie ma terapii trychologicznej, ponieważ zaskakujące rzeczy wychodzą czasami z tego i jeżeli nie uregulujemy pewnych kwestii, nie jesteśmy w stanie poprowadzić efektywnej terapii. I tutaj chciałabym wspomnieć o tym, że w trychologii nie ma dróg na skróty. Wszelkiego rodzaju magiczne suplementy, zabiegi nie dadzą efektów, jeżeli źródło problemu nie zostanie odkryte. I tak jak wspomniałam wcześniej, nie zawsze to źródło musi być czymś poważnym. Czasami są po prostu niedobory i również z niedoborów nie szukamy od razu, jaki jest przyczyn, czy jesteśmy chorzy, tylko spójrzmy z powrotem na swój talerz. Czy faktycznie są tam źródła, które mogą nam dostarczyć tych witamin i minerałów. Jak więc wygląda terapia trychologiczna? Oczywiście zewnętrznie kosmetyki jak najbardziej. Jest to bardzo ważne, ponieważ możemy dostarczyć naszym mieszkom włosowym i skórze, jeżeli mamy w przypadku dermatoz, składników, które będą nam koiły tą skórę, będą nam regenerowały tą skórę i będą nam po prostu dożywiały mieszki włosowe, tak aby mogły one uzyskać ten swój potencjał. Ale tak jak wspomniałam, jeżeli będą jakieś podłoża chorobotwórcze, jeżeli będą niedobory i tego nie uzupełnimy, to jedno działanie nie da nam satysfakcjonujących efektów. Chciałabym Wam przybliżyć również, jak poważna jest praca z trychologiem i z klientem trychologicznym i mam tutaj na myśli to, że kluczowa jest wiedza terapeuty. Niestety mamy współcześnie takie zjawisko, gdzie można zostać trychologiem po jednym dniu szkoleniowym i to może być fajną drogą. Ja tutaj absolutnie tego nie neguję, ale chciałabym, abyście byli świadomi jako terapeuci, ale również jako klienci, że droga do tego, aby móc naprawdę pomóc swojemu klientowi, jest dosyć długa, tak? To jest edukacja, to jest doświadczenie, to jest oczywiście wiedza. I miałam ostatnio przypadek klientki z naprawdę silnym wypadaniem włosów, gdzie zostało to zgonione na koloryzację. I jest możliwe, żeby włosy wypadły po koloryzacji, aczkolwiek raczej musiałoby temu towarzyszyć poparzenie chemiczne skóry. I powiem Wam, że wypadanie włosów rozpoczęło się krótko po tej koloryzacji, a Już od początku wydawało mi się, że tutaj coś jest nie tak. No i oczywiście z dalszego wywiadu wyszło, że klientka miała helicobacter, że dwukrotnie miała antybiotykoterapię, że miała duży stres, bo była przed ślubem. Także wiedza trychologa jest tutaj kluczowa i okazało się, że ta pani była u innego trychologa, który poświęcił jej 15 minut na całą konsultację i w momencie, kiedy ona zasugerowała, że wypadanie włosów rozpoczęło się no właśnie po tej koloryzacji, taka została postawiona diagnoza. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy z włosami, czy to z wypadaniem, czy to właśnie z problemem skórnym, czy nawet nie jesteś zadowolony ze stanu swojej łodygi, zgłoś się do specjalisty. Nie szukaj rad w internecie. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, znajdziesz mnie na Instagramie pod nickiem Trycholog Holandia. Jeżeli masz jakieś tematy, które chciałbyś albo chciałabyś, abym poruszyła w następnym podcaście, zachęcam do komentowania. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i za oglądanie i słuchanie mojego podcastu.